Królowa wnętrzarskich dżungli, Monstera deliciosa. Produkt ten prezentujemy na stronie w trzech wariantach. W moich dłoniach doniczka P14, wariant najmniejszy. P14 świadczy o średnicy doniczki, w jakiej jest sprzedawana roślina. Monstera P14 ma wielkość 60 cm. Kolejnym z wariantów jest Monstera w donicy P17. Kolejny wariant Monstera P17. Ten wariant może pochwalić się już okazalszymi liśćmi. Monstera P21. Roślina w donicy o średnicy 21 cm.